Taka paka z roślinkami jest całkiem spora w porównaniu z komodą, całkiem wysoka. Ja ją za chwilkę odpakuję i zobaczymy sobie, co w niej takiego jest. Za oknem już jest późne popołudnie, godzina 18:30, a jest tutaj nic innego jak rośliny od Planta Nova. Pogoda jest taka zwariowana, że od strony południowej, od strony balkonu świeci słońce i pada deszcz, więc przyszłam tutaj do pokoju Milenki. No i tego się spodziewałam. Tęcza. Darowałam sobie już cały szelest wyjmowanych z pudła kartonów, papierów. Jak widzicie, roślinki przyszły prawdopodobnie całe i zdrowe, z tego co widzę tak na pierwszy rzut oka. Są tutaj 4 rośliny doniczkowe, jedna hoja, 2 filodendrony i jeden fikus. Za momencik odpakuję te rośliny i zobaczymy sobie, co też ukrywa się w środku. Cześć, dzień dobry od tej strony. Jednak słońce postanowiło mnie wysłuchać i wyjść na chwilę, więc nagrywam filmik już teraz z tymi roślinami z Planta Nova, które do mnie przyszły. Zamówienie zrobiłam 4 sierpnia, dzisiaj jest 8 i już do mnie dotarły. Zaczniemy sobie może od tej najmniejszej paczuszki. I jest tutaj hoja. Hoja, której jeszcze nie mam. I o dziwo, drobnolistna, taka, za którą średnio przepadam, ale spodobał mi się kształt liści i kolor. Jest to hoja variegata. Teraz sobie odpakujemy i zobaczymy, co tam się chowa.
Troszkę hałasu narobię. Jest to Kentiana variegata, czyli tak zwana Hoya Wayetii Tricolor. Jak zwykle kartoniki. No i mamy hojkę. Hojka jest zapieczętowana. Oczywiście ziemia mi się posypała, bo jak żeby inaczej. Ale ja już sobie zostawię tutaj ten kawałek kartonu z tej hoi, żeby mi się dalej nie obsypała. Doniczka jest owinięta folią streczową, więc sobie później ją odwinę. A hojka wygląda tak, całkiem spora sadzonka. I to jest najdroższa hoja z tego zamówienia, bo ja dałam za nią coś koło 70 zł. A tak w ogóle za całe zamówienie, za 4 rośliny, które do mnie przyszły, zapłaciłam 170 bodajże 9 zł za 4 roślinki. Planta Nova wysyła przesyłki kurierem, więc wysyłka kosztuje 20 zł. Za całe zamówienie wyszło mi niecałe 200 zł. Ta roślina była, tak jak wspomniałam, najdroższa. Wspomniałam albo nie wspomniałam, już nie pamiętam. Hoya Wayetii Tricolor. Całkiem długie ogonki ma. Ładnie wybarwiona. Tak jak mówię, jest to hoja drobnolistna. Ja ją nie będę prowadzić po paliku, tylko będzie mi zwisać z półeczki. Ładna sadzoneczka. Hoya Wayetii Tricolor. Kolejna hojka. Tak. Kolejna roślina. Może teraz sobie weźmiemy tą największą z kolei. Już sięgnę po nią. Jest to fikus. Ficus elastica robusta. Zaraz sobie odpakujemy tą pakę. Nie wiem, jak ja się mam do tego zabrać. Postaram się to zrobić szybko i bezboleśnie, bezgłośnie, chociaż tak się nie da. Wszystko jest zawinięte w rulonik i już odpieczętuję. O, teraz pokażę Wam tu w kadrze. Odsłonimy sobie. Oczywiście taśmą jest przyklejone od dołu i nie chcę za bardzo się oberwać, ale może jakoś sobie poradzę. O, bardzo duża roślinka. Ficus elastica robusta. O, uporałam się z kartonem. Zobaczcie, taki najzwyklejszy fikus. On ma tutaj dwa pędy i całkiem spora roślina. I wiecie, za ile ja ją kupiłam? Za 35 zł. Spójrzcie, jaki wielki egzemplarz. Później Wam jeszcze pokażę z dołu. Postawię wszystkie roślinki na podłodze i pokażę Wam z dołu, jak to wszystko wygląda. Ale ten fikus jest mega duży. Rośnie z dwóch pędów od dołu i dałam za niego 35 zł.
Odstawię sobie na podłogę tego fikusa. Kolejna roślina jest to filodendron. O, tu paczucha z filodendronem. Jest to filodendron Narrow Escape. Oprócz hoi to ja lubię filodendrony. Mam już całkiem sporą kolekcję w mieszkaniu. Nie wiem, czy ten jest kolekcjonerski, pewnie niekoniecznie, ale skusiłam się ceną tego filodendrona. Za chwilę odpakuję. Troszkę poszeleszczę najpierw, żeby tutaj oderwać od dna, bo jest ten karton przyklejony tutaj taśmą klejącą dookoła. Więc odkleimy i już uchylam Wam rąbka tajemnicy. Narrow Escape, zobaczcie. Wygląda tak. Zobacz, Maruszka. Jakie ma fajne liście, nie? Ma długie takie karbowane, podłużne liście. Sporo tych liści ma. I za tą sadzoneczkę dałam bodajże 26 zł. Więc też spora roślina za naprawdę niewielkie pieniądze. I ostatnia roślinka zielona z zamówienia z Planta Nova. Jest to fikus Linet. Też był w bardzo dobrej cenie, bo to już jest chyba raczej fikus kolekcjonerski. Chociaż ja tam nie patrzę, czy jest roślina kolekcjonerska, czy nie. Ja raczej niewiele mam roślin kolekcjonerskich, takich typowych, bo po prostu uważam, że ceny są za wysokie. Ale trafił mi się taki. Urzekły mi te liście długie. Czy on tutaj coś ma? Nie, chyba nie. Ma takie długie, naprawdę długie, podłużne liście. Spójrzcie. Kosztował 40 zł. Więc cena również bardzo przystępna. To wszystkie cztery roślinki z ostatniego zamówienia roślinnego ze strony Planta Nova. Jeszcze pokażę Wam dwie zielone, które sobie dzisiaj przyniosłam do domu. Mama dała mi wczoraj cenkę, że w Biedronce pojawiły się paprotki. No to ja dzisiaj poszłam do Biedronki i wróciłam do domu z paprotką taką najzwyklejszą po 8 zł. Spróbuję z paprotką. Mnie jakoś z paprotkami nie po drodze. Nie trzymają mi się, ale spróbuję przesadzić ją do seramisu i może tam da sobie lepiej radę.
Taka paproteczka. I jeszcze druga roślinka, również z Biedronki, żeby paprotce nie było smutno. To przyniosłam zamiokulkasa. Zamiokulkasa Ravena. Tą odmianę z ciemnymi liśćmi. Też całkiem spory ten zamiokulkas. Tyle tylko, że on już kosztował 40, chyba 2,90. W mieszkaniu mam już dwa zamiokulkasy. Jest to ten najzwyklejszy zielony i zamiokulkas z Zensi, ten z grubszą łodyżką. Teraz do kolekcji będę miała tego z ciemnymi liśćmi. Zamiokulkas Raven i on tutaj wypuszcza młodziutki pędzik. Jeszcze raz tak szybciutko sobie przelecimy po wszystkich roślinach, które do mnie przyszły właśnie z Planta Nova. I tutaj pierwsza roślinka, Narrow Escape Philodendron. Brakuje mi tylko nazw roślin na doniczkach, bo musiałam sobie zajrzeć i przypomnieć je do zamówienia, jak rośliny się nazywają. Ładna, duża sadzonka. Tu mamy tego fikusa, Elastica Robuste. Troszkę przykurzone ma liście, ale to nic, przetrze się za chwilkę. Naprawdę duża roślina. Zobaczcie, i całe 35 zł z groszami. No w szoku jestem. Kolejny Philodendron Linet. Tutaj wypuszcza najprawdopodobniej nowy listek. Już słońce nie wytrzymało i zachodzi, więc światło nie to, co powinno być, ale udało mi się nagrać roślinki, także cieszy mnie to. Za chwilkę będę montować. W ogóle to uważam, że teraz jest najlepsza pogoda na zamawianie roślin, bo nie jest ani za gorąco, ani za zimno, w sam raz. I Hoya Wayetii Tricolor. Też fajna, spora sadzonka z dwoma dłuższymi pędami. No i te z Biedronki. Paprotka, zwykła zielona i zamiokulkas Raven. Byliśmy na działeczce zerwać pomidory i ogórki, zobaczyć jak się mają. No a przy okazji deszcz zrobił swoje i połamało mi kilka kwiatków, więc przywiozłam do domu i mam dwa bukiety. Ten tutaj jest z jeżówek, hortensji bukietowej i rudbeki. A drugi bukiecik wygląda tak. Mieczyk mi się złamał przez te deszcze, więc zerwałam go i przyniosłam do domu. Dobrze, że zdążyłam go nagrać w poprzednim filmiku na pamiątkę.
No i jeszcze jest tutaj hortensja bukietowa i przetacznikowiec. Myślę, że fajnie całość się komponuje. Te płatki kwiatuszków takie tworzą fajne, ażurowe wrażenie. Tak wyglądają moje pierwsze sierpniowe roślinki. Dziękuję Wam za czas, który poświęciliście na obejrzenie tego filmiku. I do następnego razu. Papatki!